Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Klasyka, nazywam się Karolina Ziętek, chociaż dzisiaj wyglądam troszeczkę chyba jak Sofia Loren, nie bez powodu. Dzisiaj kręcę dwa filmy, pierwszy o sukienkach na wesele z lumpeksu i prawdopodobnie ten film już widzieliście, jeżeli nie, to zachęcam Was do obejrzenia. Ogólnie na tym kanale sporo jest holi lumpeksowych, poli z i rzeczy używanych. Pokazuję Wam, jak można dobrze się ubrać. Za niewielkie pieniądze i troszeczkę edukuję pod względem materiałów, co wybierać, co dobierać, więc mam nadzieję, że te filmy są pomocne. I dzisiaj, tak przy okazji kręcenia tego weselnego odcinka, stąd też moje uczesanie, nakręcę Wam jeszcze taki Holumbeksowy wakacyjny. Co kupiłam na swoje wakacje, bo niedługo wyjeżdżam do Turcji i stwierdziłam, że fajne stylóweczki sobie kupię, tak kolorystycznie, żeby wszystko pasowało. A przy okazji robienia zakupów na poprzedni odcinek znalazłam kilka takich fajnych, więc chcę Wam je pokazać, może Was to zainspiruje, a przede wszystkim da kopa do szukania prawidłowych materiałów, jedynych, słusznych na wakacje, żeby się nie wypocić, a móc zwiedzać i cieszyć się oddychającą skórą. Więc zapraszam do oglądania dalej. Oto pierwsza stylizacja, chlapie tutaj chlapeczkami, które są nowe, nie są z Rumpexu. Polecam je serdecznie, bo są bardzo ładne, bardzo stylowe i pasują do wszystkiego. Kupiłam je na Zalando Lounge za 60 zł, chyba niecałe, na wyprzedaży. To jest marka Anna Field, więc yy, tak ładnie, ładnie się prezentują pasują też do tej kreacji, nad którą się zastanawiałam ostatnio będąc w Turcji, czy ją w ogóle kupić. Z racji tego, że ma printy zwierzęce, których ja nosić nie lubię. Ale tutaj jest to tak poprzeplatane, wymieszane, że po prostu jest kolorowo, wzorzyście. Tutaj jeszcze jest taki print z liści jakby, więc no pasuje mi to. Do Turcji raczej zabierać zawierać nie będę. Bo tam sobie wymyślałam inne stylizacje. Raczej stawiam na takie berze, kolor bieli i granat, i niebieskości. To zdecydowanie jakiś taki filmat czuję i właśnie z taki kolor chciałam pójść. Ale nie mogłam jej nie kupić. Kosztowała 32 Te Muszę się upewnić. 33. Upewniam się, bo zrobiłam sobie ujęcie metek z ląpeksów przed ich zdjęciem i wypraniem tych stylizacji przed nagraniami. Więc 33 zł. tak, już wiem dokładnie. I to jest materiał petarde, 100% biskozy, ale tak mięciusia, tak po prostu otulająca ciało jak kocyk, najmniejszy kocyk. Więc naprawdę jest rewelacyjna, Długość też jest super. Ja to sobie marzę, żeby w takie sukience to bardziej gdzieś na safari, pojechać, gdzieś Afryka i te klimaty, takie madrowniane guziczki, to jest marka monsum. chyba tak się to wymawia. Więc jest to marka z tych dobrych. To 33 zł to nie to za, za dużo, tym bardziej, że naprawdę świetnie leży tutaj ma jeszcze zameczek. A yy, najważniejsze jest to, że tutaj wszystko fajnie się... Upina, trzyma, więc można też swobodnie wchodzić takie sukience, na przykład bez nasza co jest <słuch> fantastyczne. To są upały, że nie trzeba się jeszcze spinać tego bielizną. Kobietki wiemy o co chodzi, więc tak, proszę bardzo. Taka sukieneczka, a teraz już pokażę Wam ciuszki, które kupiłam właśnie z myślą o moich no przyszłych wakacjach niedalekich. Naprawdę wakacje w Turcji, a będzie tam no minimum 30 stopni, więc musi być z i muszą to być dobre materiały. Do tej sukienki podeszłam z dystansem, zobaczyłam ją na wieszaku. Tego typu rzeczy nie wyglądają najlepiej na wieszaku. No, umówmy się. Duże bufjaste, nie wiadomo jak one leżą. Tym bardziej, że zauważyłam, że jest to rozmiar L. Albo pomyślałam sobie fajnie przyda się coś takiego, co można zarzucić na strój kąpielowy i pójść czy to na plażę, czy na basen, czy nawet gdzieś na stołówkę ale potrzebujemy szybko coś założyć, żeby nie chodzić w stroju kąpielowym. No i przymierzyłam i się zachwyciłam. Bo no w ogóle nie czuć tego rozmiaru. Tutaj wszędzie się mieści u góry. A sporo mam tutaj u góry, więc bardzo ładnie wygląda ta sukienka. Jest troszeczkę taka cute, tak wiecie, bezowa i taka przeurocza, ale co najważniejsze, jest to 100% bawełna. Nie, zna, nie znam tej marki. Prezentuje się ta metka, tak jakby to była jakaś kolekcja. Mniejszych projektantów, którzy coś stworzyli, szukałam tego w internecie, ale tak samo wiecie, nic super drogiego, natomiast dla mnie nie musi to być nie wiadomo jaka marka. Najważniejsze, że to jest super materiał i wszędzie zarówno podszewka, kursteczka ten podszewka jak i tutaj góra, to jest bawełna i to jeszcze taka ładna, która tak delikatnie odbija światło. To nie jest satyna ani nic z tych rzeczy, ale widzicie to, że ono tak troszeczkę odbija światło. Fajna też długość, bo nie jest za krótka. Moim zdaniem naprawdę jest idealna. Świetna sukieneczka na ekstremalne upały, żeby był ruch powietrza, żeby nasze ciało było osłonięte. Co ma być zasłonięte, będzie zasłonięte. No i też taka sukieneczka, która spokojnie gdzieś na jakieś śniadanie do restauracji też się nadaje. Dlaczego nie? Można do niej założyć pasek i już totalnie zrobi się taka przeurocza sukienka z niej do klepeczek takich zwykłych. Świetna. A zapłaciłam 23 zł. Mam nadzieję, że pamiętam dobrze. I tak wam tutaj wkleję 28. No na pewno nie więcej niż 30 zł. Te rzeczy kupiłam. W jednym rompeksie poprzednią sukienkę, jak i tę sukienkę, tak, to, to te dwie z tych wakacyjnych, tam zakupiłam na wycenie, więc nie było żadnej promocji, natomiast i tak uważam, że taka kwota za bardzo dobrej jakości rzecz w rompeksie jest akceptowalna. Więcej bym pewnie nie dała, nie dałabym z 40 zł, z 50 zł, ale 20, kilka, dlaczego nie? Bardzo mi się podoba. No i też to jest taki fajny materiał, że nawet jak jest lekko wygnieciona, to wygląda dobrze. Po prostu, tak jakby to tak miało być. Więc nie obawiam się zabierać jej na wakacje. Jeszcze z tyłu, z przodu. Tutaj farbanki robią fajny akcent. Tu jest takie ładne przeszycie. Widzicie tu o. Te falbanki się tak schodzą, więc i biusty są ładnie podkreślone. Naprawdę bardzo prosta, a chyba jedna z takich moich ulubionych. Teraz pokażę Wam coś droższego na winter, więc z drugiej ręki, ale zakupiłam to od kogoś. Więc nie dało się tam nic już utargować i zmniejszyć cenę. Natomiast jest to sukienka w 100% wykonana z lnu. Len i ubrania są bardzo drogie, a ta sukienka jest praktycznie jak nowa. Więc, no, tak mi wpadła w oko na ten widok, że po prostu musiałam ją kupić. No, czyż ona nie jest piękna? To jest taka tuniczka, sukienka, bardzo szeroka. Zresztą jest to rozmiar M i L. Ale przez to, że ten materiał jest bardziej taki sztywny, to stwierdziłam, że właśnie pasuje mi to, że ona będzie taka oversize'owa. No i kolory, kolory, które mi jakoś tak bardzo do Turcji pasują. Pewnie przez to oczko, wiecie o co chodzi, nie? Te wszystkie takie kolory, więc bardzo mi się spodobała. Naprawdę czuć, że jest to tak dobry materiał, że jest to len, więc może być 35 i więcej stopni i dam radę dam radę w tym sukienka nieznanej marki nieważne ale to 100% len szeroka ale przez to że jest ciężka to też nie boję się że zaraz coś tam wyskoczy też idealna na mm, jakiś kostium lub po prostu właśnie na śniadanko do klapeczek tylko minus jest taki że za za nią 100 zł co prawda teraz poliestrowe t-shirty w jakichś sieciówkach potrafią tyle kosztować, bo mają jakiś nadruk, a takie sukienki to już kilkaset złotych trzeba liczyć, bo len naprawdę się ceni. Ale nic dziwnego, to jest naprawdę godny zakupu materiał, więc jeżeli cokolwiek znajdujecie z NN w lumpeksie, to zawsze będziecie na plus, zawsze będziecie na plus. Nie wiadomo, może kosztowała nawet 100 zł, i tak będziecie na plusie. I tak płacicie dużo, dużo mniej niż zapłacilibyście w sklepie. A ta sukienka jest nowiusieńka. i nie wiem, czy ona była kiedykolwiek zakładana. Jest przepiękna. Te kolory tak mi się podobają. Do opalenizny jeszcze, która oczywiście będzie. Pewnie do moich rudych włosów. Absolutnie jestem nią zachwycona, więc też jeden z moich takich ulubionych zakupów. I na pewno się w niej nachodzę tam na miejscu. Śliczna jest, się czuję jak taka mała dziewczynka w niej, no, co myślicie? Cieszę się bardzo, no, cieszę się, że takie fajne zdobycze udało mi się dorwać na wakacje. Zmienił się mój rozmiar, więc nie wszystko, co miałam już dotychczas pasuje, więc troszeczkę tą garderobę muszę sobie poprzerabiać, pozmieniać na aktualną sytuację, więc też te wakacje, no zresztą... To tak nie ma, że jedzie na wakacje jakieś wymarzone, to chce sobie coś kupić. Chociażby jakieś nowe klapki za 10 zł, ale to już cieszy. Czy jakiś ręczniczek, no cokolwiek. Cieszymy się z tego, więc ja zamiast kupować inne rzeczy, to sobie kupiłam Takie. taką suknię. Ostatnia z propozycji letniej. Wakacyjna stylizacja chyba z tych wszystkich, czyli taka klasyczna sukienka, przewiewna z super materiału, która ma odkryte ramiona, nie zakrywa dużo, a można sobie też pozwolić chodzić w niej bez biustonosza, bo tutaj wszystko jest fajnie upięte, a wygląda się naprawdę z klasą moim zdaniem. Materiał jest rewelacyjny, to jest wiskoza. I 5% elastanu, który powoduje, że ta sukienka jest nam niedobra, bo jest to rozmiar 34. Zobaczcie, w tym zestawieniu pokazałam Wam sukienkę S, L, M na L, a teraz 34, czyli XS. Wszystko będzie na nas pasować, jeżeli się w tym dobrze czujemy, jeżeli jest z odpowiedniego materiału, materiału i odpowiednio jest dopasowane do naszego ciała, czujemy się w tym komfortowo. Więc taki przestrzał rozmiarowy dzisiaj Wam pokazałam, a to jest sukieneczka właśnie z wiskozy, z elastanem, tutaj wiązana u góry, ma jeszcze takie fajne dodatkowe ozdoby, takie malutkie kuleczki. Tutaj fajnie wszystko leży, jest długa i właśnie ten materiał jest tak przyjemny, tak otula ciało, więc uwielbiam ją, kupiłam ją niedawno w Lupek się dosłownie za logiem, czyli na ulicy krakowskiej w Telenskich Górach. Jest lubex cream, tam też są wycenione rzeczy, to był pierwszy dzień dostawy, więc za sukienkę zapłaciłam chyba 32 zł z tego co pamiętam, ale tak jak już wspomniałam marka jest fajna, dosyć droga, no a sukienka jest jak nowa, nawet mi się zrymowało i jest świetna. Więc na pewno w niej się również nachodzę na miejscu. No i te barwy te takie szarawe też pasuje do tej mojej koncepcji granatów i bieli, takich chłodnych odcieni, właśnie tureckich. Tak mi się to po prostu kojarzy. No i to wszystko, kochani moi, jeżeli chodzi o to zestawienie wakacyjnych perełek kompleksowych. Nie zapłaciłam ostatecznie dużo, mam świetne ciuchy na wyjazd, które są bardzo, bardzo wygodne. Ogólnie na te wakacje, bo zapowiadają się niesamowite upały, więc ja sięgam tylko po dobre jakościowo rzeczy, ubrania ze świetnych materiałów. Len jest bardzo mile widziany, więc ja na pewno jeszcze trochę tam sobie pogrzebię przy okazji szukania rzeczy do innych filmów. Robię sobie zakupy do szafy i tak jakoś no, udaje mi się fajne perełki znaleźć, więc chciałam się tym z Wami podzielić. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli gdzieś się wybieracie teraz na wakacje, to życzę Wam udanych wakacji, wspaniałej pogody i żebyście się nie pocili w swoich uraniach. Nie zawierajcie poliestrów, akryli i tym podobnych, bo to jest B. B na upały. To jest plastik, więc się wypocicie, wymęczycie. Dobre tkaniny, kochani, za niewielkie pieniądze. To możecie tutaj zobaczyć w tych filmach, więc mam nadzieję, że Was przekonałam, że pomogłam. No i do zobaczenia! W następnym filmie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujcie, to proszę, zróbcie to teraz, taki prezencik przed wyjazdem, co? Będzie mi bardzo miło. <grych> pa, pa!